Przyjęliśmy Komunię Świętą. Jesteśmy w Komunii Świętej z Chrystusem. Modlimy się razem z Kościołem. My dzisiaj odmówiliśmy tą początek tej koronki, tej nowenny pompejańskiej. Nieustannie pamiętamy o tym, że Wielki Post jest czasem modlitwy. Chcielibyśmy dzisiaj być z Maryją bardziej aniżeli zwykle. Zacznijmy po prostu od pieśni, którą nie zrozumiecie jej słów, ale tam chodzi o, o cześć oddaną Maryi, jej cnocie, jej, jej nadzwyczajnej czystości, oddania się Bogu, świętości.
إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئة نعمة محافل الملائكة وأجناس البشر لك يعظمون. أيها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق وفخر البتول يا مريم التي منها الإله وصار طفلا وهو إلهنا. قبل الدهور، لأنه صنع مستودعك عرشا وجعل بطنك أرحب من السماوات. لذلك يا ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتمجدك.
Ta modlitwa jest w nas, nawet jeśli nie rozumiemy jej słów. Modlitwa wschodniego Kościoła, naszych braci, sióstr. Oni też ciężkie życie wiodą od kilkunastu lat. Przyjmij, Panie, naszą modlitwę. Maryjo, módl się z nami. Ty jesteś święta. Ty jesteś najświętsza. Ty jesteś Bożą Rodzicielką. My grzeszni prosimy Cię, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej, naszego przejścia, bo my jesteśmy w drodze i naszym domem jest dom Ojca, który jest i Twoim domem. Chwila rozważania. Pomyślmy o Maryi i jej milczeniu, pełnym bólu. A razem z jej milczeniem było obok, ale się nie przenikały wzajemnie, milczenie Józefa. On widział, że zmieniło się, że wiele się zmieniło, że Maryja inaczej wygląda, że Maryja jest w ciąży, Maryja nic nie mówi, ona o nic nie pyta. Robi się atmosfera nie do wytrzymania, trudno, bardzo trudno być normalnym, kiedy w sercu ból, pytania i żadnej odpowiedzi, wątpliwości i twarde prawo, które każe taką ukamienować. Maryja nic nie mówi, powiem, bowiem to Bóg podjął inicjatywę. To Bóg wysłał do niej anioła, archanioła, który powiedział jej, zwiastował, że będzie matką. Jakże to się stanie? Nie martw się, Duch Święty stąpi na ciebie. Rzeczywiście stąpił, rzeczywiście jest matką, ale skoro Bóg zainicjował, ona nie będzie poprawiać. Ona będzie, ona będzie czekać, aby dać Bogu możliwość działania, nie będzie przyspieszać, ale boli ją to i bardzo boli Józefa. To jest prawdziwy kryzys. Ten kryzys milczenia, pytań bez odpowiedzi. Kryzys wiary, zwycięstwo wiary. Zwycięstwo wiary. Józefie, nie martw się, nie bój się. To od Boga pochodzi, to Duch Święty. Módlmy się o, o to, abyśmy robili miejsce dla Ducha Świętego w naszym życiu. On zna, jak odpowiedzieć, jak zareagować. On rozwiązuje problemy. On sprawia, że nasze dojrzewanie odbywa się poprzez milczenie, nie tylko poprzez słowa. Maryjo, naucz nas takiego twórczego milczenia, dobrego, które daje dobre owoce. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Patrzymy na obraz Maryi. Wiemy, że jej życie było życiem trudnym, ale radosnym, bo oddana Bogu. Bo wszystko miało sens. Ten sens miał na imię Jezus. Ona wierzyła.
Ona towarzyszyła Jezusowi, ale w świątyni jerozolimskiej, po tym jak odkryli, że nie ma go w pielgrzymce, trzy dni, trzy noce szukali z Józefem Jezusa, znaleźli w świątyni. I tam takie bolesne, dlaczego nam to uczyniłeś? Oto z bólem serca ja i twój ojciec szukaliśmy Ciebie. Jezus, Jezus spowodował cierpienie Maryi i Józefa. Z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Dlaczego? Padło z ust Maryi, dlaczego nam to zrobiłeś? To tak jak i w naszym życiu. To dlaczego? I dramatem tutaj jest odpowiedź Jezusa, może nie tyle odpowiedź, co fakt, że Maryja nie zrozumiała. Jezus jej odpowiedział, jakże to? Nie wiedzieliście, że powinienem być w domu Ojca? To jest Ojciec, Ojciec Niebieski jest Jego Ojcem. Przecież z Ducha Świętego począł się w Maryi. Przecież nie przestawał być Jego Ojcem. Jezus, mając dwanaście lat, tak jako afirmację tej swojej pełnoletności religijnej, najważniejszą rzecz powiedział i to w taki sposób dosadny, taki, który zwrócił uwagę, który nie mógł minąć niedostrzeżony, tam potraktowany uśmieszkiem. Nie, to było coś poważnego. Trzy dni i trzy noce szukania. I to dlaczego? Odpowiedź Jezusa wskazująca na Ojca, na Jego więź z Ojcem, na tajemnicę Jego życia, na tajemnicę, na misterium zbawienia. Mówi Ewangelia, że Maryja nie zrozumiała, ale zachowywała to w sercu. Zachowywała w sercu, żeby dojrzała. Dojrzała ta odpowiedź w nim i ona dojrzała do zrozumienia, żeby była rzeczywiście towarzyszką Jezusa. My też teraz staramy się w tym momencie pójść głębiej w rozumienie misterium Jezusa. Przyjęliśmy Komunię Świętą, a teraz to krótkie rozważanie i prośba, abyśmy umieli zatrzymać to trudno Słowo Boże, którego nie rozumiemy, które nas boli, napawa goryczą, Abyśmy mieli cierpliwość Maryi, wytrwałość Maryi, abyśmy dali szansę Bożemu Słowu, abyśmy dali szansę własnemu rozwojowi, dojrzałości, bo nasze życie dzisiaj wymaga dojrzałości, głębi, mocy, jedności w Duchu Świętym i rozumieniu misterium Chrystusa. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
I ostatnia, trzecia medytacja. I oto Maryja, tak. Maryja nie opuściła Jezusa. Maryja była z Jezusem. Nie tylko fizycznie pod krzyżem, chociaż to się liczy. Ona, Jan. Maryja była duchowo. Maryja była z wiarą tam obecna. Maryja towarzyszyła Jezusowi, bo wierzyła w Jego misję do końca. W niej palił się płomień wiary. I dlatego Jezus mógł niejako ostatnie słowo wygłosić. Ten umierający, dla wszystkich przegrany, zwyciężony, potępiony, grzesznik, łotr, bluźnierca. Maryja pod krzyżem i Jezus, niewiasto, oto twój syn, a do Jana oto matka twoja. Wierzysz w to? To jest ustanowienie Kościoła. To jest nowe życie. To jest droga otwarta do raju. Jan wziął ją do siebie do domu, tak jak Józef wziął ją do siebie do domu, a groziła jej śmierć, ukamienowanie. I tutaj w obliczu śmierci bierze ją do domu, zaczyna się nowe życie, nowa rodzina, to jest Kościół. To jest przejście do tego, co utraciliśmy, do raju. To jest droga do raju. Ta droga jest taka jaka krzy, jak krzyż. Krzyż jest tym drzewem rajskim, tylko zobaczcie, jakie jest to drzewo rajskie. Suche. Są gwoździe, gwoździe wbite w ciało Jezusa, ręce, nogi. Zraniony Jezus, konający. To jest raj, to jest drzewo rajskie.
Tak, tak. To jest drzewo, które daje życie. Serce, które otwarł żołnierz włócznią, to serce stało się źródłem nowego życia, Kościoła, oblubienicy Chrystusa, woda Chrztu Świętego, ciało Eucharystii, nowa Ewa. Świat tego nie zna, nie wie, ale my to kontemplujemy i dziękujemy Bogu, że należymy do ludzi, którzy wierzą. Dzięki składajmy Bogu i prośmy Maryję znów, tę, która w objęciach miała zwłoki swojego Syna, który przegrał, który został pokonany. Ona wie, że On zwyciężył. Ona też razem z Nim. Ona wspólnie z Nim. Maryjo, mamy do Ciebie taką wielką ufność, bo wiemy, że Ty jesteś zawsze z Jezusem, zawsze do Niego prowadzisz, zawsze o Nim pouczasz, że tworzymy jedną rodzinę, że Ty nas przygarniasz w tym domu, do którego się udałaś, Jana, do Kościoła. Ty jesteś matką Kościoła. Spraw, abyśmy byli dziećmi tego Kościoła, abyśmy czuli odpowiedzialność w stosunku do Kościoła, abyśmy budowali ten Kościół, aby, aby stawał się piękny, piękny tymi cnotami, które w Tobie, tym pięknem, które w Jezusie Chrystusie, ale przecież On dzieli się z nami łaską zmartwychwstania, aby w nas ono owocowało, aby ono w nas było widoczne. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zakończymy najpierw jakąś krótką pieśnią polską, przynajmniej jedną zwrotkę do Maryi. Kto chce, to ja w tym czasie będę udzielał indywidualnego błogosławieństwa relikwiami świętego Szarbela.
O Pani, ufność nasza, modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju.
تعظم نفسي الرب وتبتهج روحي بالله مخلصي، لأنه نظر إلى تواضع أمته، فها منذ الآن تطوبني جميع الأجيال، لأن القدير لأن القدير صنع بي العظائم، واسمه قدوس قدوس قدوس، ورحمته إلى جيل فجيل للذين يتقونه. محبسي وشو ترمي بقلبك بيوت، وانخطافك يروي أشعار السكوت. محبسي شو ترمي بقلبك بيوت، وانخطافك يروي أشعار السكوت. شو تغمر كتافك مخدة الحطب، شو بوس ركابك طبق القصب. آه يا شربل سعدنا، يا شربل سعدنا، يا شربل احمينا احمينا.
Świętsze serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane serce Marii, Święty Szarbelu,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Szczęść Boże.
Matko życia, Maryjo.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.